Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Titanum 100. I dzisiaj powiemy sobie nie o Orbiterze, tylko jakiś kolejny. Mój kolega zdrajca, P2 Life. Tak, to jest ten od niego kanał, że powiedział, że myśli, że on jest Orbiter.pl. Ale chyba nie wiem, czy jest, czy nie wiem. Ale on jest mały, mówię prawdę. On czasami pierdoli głupoty. Jak widzicie na ekranie tutaj, to są teksty ze Skype'a, ale tak, i tak mam zapisany live z CS-a. A tam przeklinałeś, to też wyślę. Tylko nie umiesz grać 1.6. To gramy 1v1. Teraz. Na to XD. Bo jestem lepszy, a ty nie. A ty nie wierzysz, kupo. Ty gadasz do lustra lub orbiter.pl. Orbiter.pl to moje konto. To moje konto. Zatkao kakao. Dopiero idę grać w Payday 2. No to koniec odcinka. Nara.